Nasze vlogi bez knajpek to nie vlog.
Tak, a wiesz, że...
O, to był dobry pomysł, przyjechanie tu.
Ja też tak uważam. I tak naprawdę 5 godzin może się okazać, że to za mało jest tutaj na samo Rodos. Widzicie, piwo jest sprzedawane w takich właśnie, nie wiem jak to, kuflach, tak? No nie wiem, czy to kufel można nazwać. No tak, chodzi o to, że ten kufel jest w kształcie buta i się gościu pyta, czy męskie, czy żeńskie. Ja mówię, ty, no daj mi pół litra, no nie chcę, kurde, litra pić.
Z kalosza.
No z kalosza, kurde. <laughs> Widzicie? I to jest cała iska, no po prostu. Przed chwilą miała focha i ten...
Ja nie mam focha, tylko udaję.
Ona zawsze ma focha, tylko udaje, że nie ma. Tak. Czyli z kalosza nie będziemy pić, napijemy się z bucika. Po prostu. To, że tutaj powinni tak jeszcze ten na szpilkach takie dawać. No zobaczmy, jak to będzie wyglądać.
Rodos, this is best beer of Rodos.
Jest. Okej.
Zythos beer.
Zytos?
Zythos.
Okej.
Yamas.
Proszę bardzo.
This is lady size.
Lady size. It's enough for me.
<laughs> Okay.
It's enough.
Dobrze, że nie wziąłeś kalosza.
<laughs>
I take you vitamin, vitamin.
Na zdrówko.
Bravo.
Na razie to ja tylko łykam pianę. Ale piwko dobre. To piwo firmy Zythos Premium Lager. Proszę bardzo.
Kobieca ręka nie obejmuje, to znaczy nie łapie jedno.
Znaczy jest ciężko naprawdę chwycić. Jednak jak jest rączka, to jest takie, wiesz, bardziej takie...
Nie, ale ja... Wiesz, że podchodząc tutaj w ogóle nie wiedziałam, że to jest w takim bucie.
Ale nie, ja widziałem, ale mówię, ale ja tak, no ja też myślałem, że to taka ściema jaka.
A nie, a ja myślałam, że to taka jest takim...
I nagle dostajecie, kurde, w bucie piwo, no.
Dobrze, że nie wziął kalosza, naprawdę. Bo nie wiem, co to by było.
No ciężko było pić. Zgadnij, po ile było piwo.
Nie.
Słuchajcie, to było najdroższe piwo ever. Nie licząc Skandynawii, naprawdę.
O Jezus Maria, już się boję.
Bo byliśmy, słuchajcie, byliśmy w Budapeszcie, pamiętasz?
Co ty gadasz?
8 coś zapłaciliśmy za piwo. To mówiliśmy, że na dole. Nie, słuchajcie. Tu gościu, tak się pytam, ile za piwo, on tak 9,50, 9,50, ja mówię, kurde, no za dwa piwa, a to jedno, 9,5 euro. 40 zł za browara. <laughs> Słuchajcie, to jest po prostu szok. Ty, jak teraz wejdziemy do knajpy, to się trzeba cokolwiek pytać. Tu po prostu łupią. Już wyszliśmy do pierwszej knajpy, no nas łupili po prostu. Dostałem obuchem w łeb i po prostu i musiałem zapłacić. Koniec, kropka.